Il trattamento SOLENIUM, studiato per donare protezione, idratazione, nutrimento ed elasticità.
Terapia SOLENIUM została stworzona w celu ochrony, odżywienia i nadania elastyczności. Przywraca równowagę życiowych sił skóry i włosów.
Ripristina e riequilibra la vitalità di cute e capelli. Rimuove completamente i residui di sale e cloro.
Usuwa cząsteczki soli i chloru, ochrania i uspokaja oraz wydziela przyjemny zapach.
Assicura un effetto lenitivo e rinfrescante, regalando insieme una piacevole profumazione. Shampoo nutriente a base di oli essenziali di arancio e limone, ad azione antisale e anticloro.
Odżywczy szampon na bazie olejków eterycznych z brzoskwiń i cytryn usuwa sól i chlor.
Applicare in più punti sui capelli bagnati, massaggiare ed emulsionare con acqua, risciacquare e ripetere se necessario.
Nanieś na włosy i wmasuj. Zmieszaj z niewielką ilością wody w celu uzyskania piany. Spłucz i powtórz terapię w razie konieczności.
Gel doccia rivitalizzante capelli corpo, a base di oli essenziali di lavanda, eucalipto ed oligoelementi ad azione antisale, anticloro con effetto rinfrescante.
Fresh Gel przywraca siłę oraz rewitalizuje włosy i ciało. Oparty na olejkach eterycznych z lawendy i eukaliptusa, usuwa sól i chlor oraz nadaje uczucie świeżości. Wmasuj w skórę i spłucz.
Massaggiare sulla pelle bagnata per creare una ricca schiuma. Risciacquare. Ideale anche per capelli.
Idealnie pasuje do włosów.
Maschera per capelli nutriente a base di oli essenziali di arancio, limone ed oligoelementi.
Odżywcza maska do włosów na bazie olejków eterycznych z brzoskwiń oraz cytryn usuwa sól i chlor oraz chroni włosy przy pomocy filtrów przeciwsłonecznych.
Ad azione antisale, anticloro e con filtri solari. Dopo lo shampoo distribuire dalle radici alle lunghezze.
Po użyciu szamponu nałóż na całe włosy.
Massaggiare e lasciare agire per qualche minuto.
Pomasuj i zostaw na kilka minut. Dobrze spłucz.
Risciacquare.
Ochronne masło Extra Light oparte na olejkach eterycznych z bergamotki i mandarynek również ochrania włosy za pomocą przeciwsłonecznych filtrów.
Olio Extra Light protettivo per capelli, a base di oli essenziali di bergamotto, mandarino e filtri solari. Nutre il capello donando morbidezza e lucentezza, senza appesantire.
Nadaje blask i odżywia włosy bez uczucia ciężkości.
Preserva il capello dalla perdita di colore.
Chroni włosy przed utratą koloru.
Vaporizzare sui capelli prima e dopo l'esposizione al sole o del bagno al mare o in piscina.
Rozpyl na włosy przed i po ekspozycji włosów na słońce, kąpieli w morzu czy w basenie.
Non risciacquare.
Nie płucz.
Spray bifasico Extra Light protettivo per capelli, a base di oli essenziali di bergamotto, mandarino e con filtri solari.
Dwufazowy ochronny spray Extra Light na bazie olejków eterycznych z bergamotki i mandarynek chroni przed słońcem.
Districa dolcemente donando idratazione e lucentezza senza appesantire.
Chroni i nadaje blask bez uczucia ciężkości.
Preserva il capello dalla perdita di colore.
Chroni włosy przed utratą koloru. Dobrze wstrząśnij i rozpyl na włosy przed i po ekspozycji na słońce, kąpieli w morzu czy w basenie.
Agitare bene e vaporizzare sui capelli prima e dopo l'esposizione al sole o del bagno al mare o in piscina. Non risciacquare.
Nie płucz.